Siemano, z tej strony pilnowacz autobusu zero sześć dziewięć, a ze mną jest.
I Pak zero dziewięć, któremu telefon rozładowuje się w błyskawicznym tempie. dwa procent się wyładowało w ile? W minutę chyba nawet nie całą.
No, nawet, nawet dziesięcioletni iPhone daje sobie jakoś lepiej z tym radę.
Temperaturą, nie?
No, co, a, w, a w zeszłą zimę pamiętam, no, zimę, jesień też zresztą. Nie było tak fajnie, co może pa pamiętać.
W ogóle zauważysz, że okresu przejściowego teraz zbytnio nie ma?
No.
Jest zimno, wiadomo, teraz widzowie. Jak mam być szczery, to jest, zobaczę, może dlatego ten telefon już tak dupa.
Wiesz,
Yy, bo odczuwalne jest pięć stopni aktualnie.
wiesz co, ten okres przejściowy, ja już widzę, ja, on, on się zbliża wielkimi krokami, tyle powiem.
Wiesz co, dzisiaj w nocy ma być już zero stopni.
No, no to, no to o tym właśnie mówię, Ipaku, ale dobra. Smilestone nagrał nowe shorty,
Jest! Jest!
znowu jakieś rzeczy na Halloween i cóż, moi drodzy, no to siedemdziesiąt komentarzy i powiem tak, yy, po prostu może za zacznijmy i, i no.
Halloween? O. Witamy seans w sensie.
I tyle, no zapraszam was na ten średnio wątpliwie przyjemny seans.
Ten bardzo fajny seans, nie? Jak to się wątpliwie?
siedemdziesiąt komentarzy tylko niestety.
Kurde.
Patrząc na te komentarze, to jesteśmy zgubieni. Like. Fyry. Przecież Smileslow to jest Buki nasz król. No to jest taki słaby bait, mordo. A tutaj wiadomo, Smileslow, ja cię lubię.
Ja też go lubię.
Ej, Pago, weź sprawdź, która jest godzina.
Obklątać.
Sprawdź, która jest godzina.
Zobacz, jak będzie dziesięć, przynajmniej postarajmy się, o kurde.
Yy... No, dwudziesta.
Ja muszę być o dwadzieścia, więc ja nie wiem, jak ty chcesz to zrobić.
Mm, no, no, hmm. Z zobaczymy, coś, coś, coś się wykmini. Yy, dwudziesta pierwsza, muszę pamiętać, dobra. Tak ma, tak ma mój chłopak, ale pięknie, piękne świeciła.
Ale co ma chłopak jej?
Chyba koszulkę, nie wiem, a to, a to chyba jego, nie wiem, wiesz, co sprawdzę.
Ale o czym w ogóle jest ten film o koszulce jego nowej?
A nie, dobra, jej. Tak, o jego nowej koszulce się dropnął, wow, koszulkę nową, damn.
Czekaj, chłopak ma chłopaka, oni mają po osiem lat.
Nie, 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 dobra, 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 nie, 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 jednak dziewczyna, zwracam honor.
Ja nie mówię, że to jest dziwne, ale mi się wydaje, że w wieku takim dwunastoletnim to raczej dzieci się nie interesują chłopakami, tylko jak już się mają kimś interesować, to płcią przeciwną, dlatego że tak, no, tak mówi świat cały i jak już, no to, no ja nie widziałem, że chłopaki się z chłopaczkiem całowali.
Dobra, rzeczywiście, rzeczywiście to zwracam honor. Śliczna koszulka, tak jak ty, idolu. No, no tutaj się aż prosić, aż...
Poczułem się erotycznie. Ale on nie rozumie po angielsku.
Mnie to...
On to rozumie po angielsku.
Mnie to obchodzi tyle, co wcale.
Pozdrawiamy Łamagę.
Nie wiem, czemu mi się z jakiegoś powodu nie chce wczytać ten komentarz.
On zobaczył. Pozdrawiamy Łamagę.
Pozdrawiamy. Smileslow, fajne są te koszulki, wiesz?
Nie, nie wiem.
Nie.
Nie wiedziałem.
Nie wiedziałem. Smileslow Team, kupię koszulkę Smileslow Team.
Kogo kupi koszulkę? Jakiegoś teamu? Nie, nie, chyba źle usłyszałem. Składu może jakiegoś.
No.
A ciekawe kogo?
Yy.
Freeza?
A ja wiem. Słuchaj, to będzie Satfast Skład. No. Satfast Skład, nie?
Aha, no.
To będą, yy, to będzie o nich chodziło chyba.
No pewnie.
Hejka, przypnie idol. I tak w ogóle wi widziałem cię w Robloxie, jak podskakiwałeś. <laughs> Bo tak brzmi...
Dwuznacznie?
Brzmi dość dwuznacznie. Hej, omg! Co?
Omega!
Co, jakby co? Czego, z czego się cieszysz? Smile do mi wczoraj. Ja, jest, ja jestem, nie jesteśmy niebiescy, bo kocham mamę. Jeśli kochasz mamę, to ją kochaj, bo... Co autor miał na myśli?
No dobrze będę!
Co?
No ale bo co? Bo co się stanie?
Wow.
Chcę to słuchać.
Ale mega koszulka Smileslow. Ale ja... Inteligentna papuga tak w ogóle się nazywa. Ale ja myślę, że to będzie dla mnie za mało, żeby mieć takie coś, że nie wiem, jak to zrobić, żeby było tak, że ktoś się nie da w tym momencie. Co? No, inteligentna papuga nie jest chyba taka inteligentna, jakby się wydawało.
A papuguje chociaż ktoś? Nie.
Nie wiem. Heja. Super koszulki, bardzo fajne, polecam. Ale fajne. Superowa, czekam już na świąteczne... Świąteczne rzeczy. Na twoim...
Łączę.
Na twoim sklepiku. Super, spoko koszulka. Wow. No i...
Serii łączę.
I na serio, niestety to już jest pierwszy...
Widzowie, po co tyle tych L?
Team. Oj, jak fajnie.
To już jest pierwszy film.
Żebrak Aha, myślałem, że to jest żebrak count.
Dobra, co my tu mamy dalej? I tu...
Pierwszy już?
A to jest ten, czy coś by się innego kupił?
Przepraszam.
Dobra, to już przechodzimy do starych filmów w takim razie. Oj.
A potem kto będzie? Te psy dwa?
Tak, te psy dwa.
Ciekawe, kiedy do tego dojdzie, widzowie.
Ja im się do dupy dobiorę.
Nie bójcie się, widzowie, ile jeszcze odcinków myślisz, z tego będzie? Trzymaj się.
Jeszcze trochę będzie, chociaż wszyscy na dwudziestym trzecim roku, jakby nie patrzeć.
O kurde, to to...
Czekaj, nie, to już, to już, to już poszedłem za daleko. Poczekaj, tu był taki filmik, on z Fortnite'a gdzieś nagrał. I, i po tym Fortnite'cie kilka filmików.
Fortnite, Fortnite, Fortnite.
To będzie mniej więcej tak, o, już to,
Fortnite, jak to niektórzy też mówili. Lodowy?
chociażby, nie wiem dlaczego. Premiera już jutro będzie gdzieś tu, to będzie gdzieś tutaj. I tu będzie gdzieś, o tutaj gdzieś. Cholera jasna, gdzie to będzie? I to już było, Jezu, moi drodzy, ja was przepraszam, ale... Ja was przepraszam, ale czekajcie, bo ja to...
Nie wiesz, gdzie ostatnio...
Tak, nie wiem gdzie ostatnio, bo on, on jakby to pou, pousuwał, czy co?
Może pousuł.
Fyry to usunął. Dobra, to tu byliśmy na pewno.
Mam teren. Mamo, zobacz, co tu leży.
Synku, z ziemi się nie podnosi.
A, to jest starą babą, ale to jest zabawne.
Dobra, tego chyba nie było.
Mam teren. Wow, co tu leży?
Dziadku, z ziemi się nie podnosi.
Masz dzisiaj urodziny,
Kiedy masz urodziny? Kiedy masz urodziny i tu...
Ja mam niedługo urodziny.
to może pójść na...
A, zaraz coś powiem w nagrywkach, bo jak ty chcesz to zrobić, bo o dziesięć naprawdę musimy iść.
Mamo, mamo, kup...
Ja nie wiem, jak chcesz to zrobić, stary.
Spróbuj się.
No coś będzie trzeba wykminić, no nie możesz trochę dłużej?
Nie mogę.
Synek wyłącz.
Ech.
Siora długo jest. Minecraft, ale mogę uratować. Minecraft, ale.
Nie wiem.
Minecraft.
Nie, czekaj, czekaj.
Jesteś.
Wiesz, jeśli ci to, no w sensie nie wiem, czy masz takie możliwości, żeby to dograć. dziesięć minut na przykład. No bo to już piętnaście minut będzie ten film trwać na pewno.
Właśnie problem w tym, że tak ciężko z tym. Na ten moment, bo nie mam nigdzie chaty wolnej. Nie wiem, jak to bananą zabrzmiał, że nie mam nigdzie chaty wolnej. Ale tak, mam do dyspozycji dwa mieszkania. Już w sensie miałem, już nie mam niestety. O, tu tak, tu masz ten filmik z Fortnite'a.
To jest. Hmm, ale.
O to.
To było. To było.
dwadzieścia tysięcy.
No.
Od kogo odbierzesz?
To było. To było. Nie, tego nie było. No. Tak, i to chyba było... O.
To było to?
Tak, bo ostatnio, ostatnio gadaliśmy o czym? O, o heroinie i o kraku, tak?
Tak.
Ja nie nagrywałem. Albo nagrałem może teraz jakiś jeden sam odcinek, ale dobra. Tego nie było. No tak, tego nie było. Yeah. Wow.
Brat leci gdzieś na pewno.
Oglądałem już trailer od siedmiu dni, była fajna.
Czego?
SmileSlow jest najlepszy.
Ale w czym? Czemu oni...
Jak się z tym zgadzasz, to musisz tutaj kliknąć.
Nie, nie kliknę, bo się z tym nie zgadzam, ale jakbym się zgadzał, to bym nie słuchał jakiegoś głupiego kidosa.
Jak ładnie, pięknie śpiewasz, SmileSlow.
Tak ładnie, pięknie, przepotężnie, przeobrzydliwie śpiewasz.
No chciałbym... Życzę wam, moi drodzy, żeby ktoś, ktoś był tak bardzo was zapatrzony, żeby tak was ciągle komplementował, jak tutaj komplementują SmileSlowa.
Czaj, że mi się ten humor wylał całego.
Oglądałam twoje wszystkie piosenki i to prawie codziennie, a jeszcze mój brat puszcza twoje piosenki na telewizorze. Oczywiście pisownia jest jaka jest, no. Nie okłamujmy się, nie najlepsza. Omg, jejku, sorki za spóźnienie, ale to dwa dni temu, ja wiem, zapowiada się super.
Jakie spóźnienie!
Wbijamy...
Nie! Trzeba być punktualnie.
Wbijamy dwa miliony, to, to się, ta sięgamy gwiazd, oh my god, dziewiąty grudzień, to jak prezent na gwiazdkę od idola. Czekam na twoją... Czekam na twoją piosenkę. Nie mogę się doczekać.
Myślałem, że czekam na twoją koniec komentarza będzie już.
Super. Czekam na twoją piosenkę. Nie mogę się doczekać, kocham twoje piosenki z Maslow. Twoje. Tu się z tą zgodzę. Smajslow. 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 Podoba mi się ta piosenka, jest super. Smajslow, jesteś dla mnie super. Nie mogę się doczekać, kocham twoje piosenki. Nie mogę się doczekać, gratuluję ponad milion subów.
Gratuluję.
Będzie fajne, jak za...
Ile on ma teraz w ogóle?
Dwa miliony już, albo trzy.
Ło!
Będzie fajne, jak zawsze i w ogóle znam na pamięć milion twarzy śpiewać i wiele przygód na pamięć. I ten taniec, czyli to też muszę znać na pamięć. J Z J X H S U I W J W H.
I serduszka.
Autyzm się odzywa chyba.
I ja też umiem tańczyć wiele przygód i umiem śpiew śpiewać Smileslow wszystkie piosenki. Fajnie.
No i fajnie.
Nie mogę się doczekać razem z mim bratem. Ja chcę posłuchać nowinek piosenki. Super. Super piosenka się zapowiada. Pozdro.
Myślałem, że podcast tam jest napisane.
Super piosenka, Smileslow. Smileslow, jesteś najlepszy. Smileslowe, nie mogę się doczekać twojej piosenki. Smileslowe, tańcz. Jestem twoim nowym fanem i czekam na twoją.
Czekam.
F C Kaszewice piszą piękne. Omygy, to jest super. W ogóle tak wbiję na te F C Kaszewice.
No, to jest jakiś klub?
Tak, to jest jakiś jeden shorcik, to jest pewnie, no i to tyle. No i, i to dwudziesta trzecia dziesięć wyświetleń. Strzelanie piłka nożna dwa tysiące dwudziesty piąty. dwa tysiące dwudziesty piąty to kiedy to było? dwudziesty trzeci lipiec.
W Burger Lidze myślisz, żeby grali?
Logo mniej więcej z tego samego poziomu. Więc powiem, że powiem, że tak.
No i pewnie w Burger Lidze byliby dziew dziewczynkami, chłopcami do bicia, bo byliby najmłodsi najpewniej.
No. Omygy, to jest super, super piosenka. Ledwo mogę się od niej oderwać. Tyson, spisałeś się. Tyson.
Co?
Tak.
Jaki Tyson?
Tyson. No ja te...
On nie jest podobny do Tysona.
No właśnie, no trochę, trochę mu do niego brakuje, no tylko nalaj.
Trochę.
Troszeczkę. No ja też nie mogę się doczekać. Co? Nowa piosenka, Smileslow, omygy, ale super. Smileslow, bo Damian powiedział, że nasze czasy ziemniaki.
Jeszcze czasy ziemniaki.
E, wierzę, nowa piosenka.
To powinien być cytat na film, stary.
I będzie na miniaturkę.
Na miniaturkę, no to tak.
Smileslow, gratuluję twojej trzeciej piosenki. Nie mogę się doczekać. A w jakim mieście wy i kraju?
Ej, zrobić u mnie na kanale komentary piosenek Smajslowa?
To jest banger.
I to robimy w niedzielę, widzowie, będzie film na ten temat. Jutro go nagrywamy dla was.
Czekam. Kocham twoje piosenki. Nie mogę się doczekać. Kocham twoje piosenki. Są takie ładne, że nasłuchać się nie mogę. Kolejna też była fajna. Potem też była fajna i były bardzo fajne.
No i fajnie.
Bardzo ładnie śpiewasz. Niestety, ale podoba mi się. Bardzo jesteś najlepszy.
Dobra, już mu tak nie słodź, Jezu Chryste. Żygać mi się aż tęczą chce.
Niestety, ale podoba mi się. Fajnie, że wiemy troszkę więcej. Wow, na pewno fajna będzie. Wow, Smileslow, już się nie mogę doczekać. Doczekać. Piękne. Nie mogę się doczekać. Mega myślę, że będzie piękna piosenka. Nie mogę się doczekać. Team Smileslow. Pięknie. Smileslow rządzi, jest najlepszy.
Aż mi się przypomniało, jest takie na Pogoni. Pogon yy, rządzi w Szczecin. Wiesz co chodzi?
No. Tak, wiem. Naprawdę nie mogę się doczekać. Super. Smileslow.
Blondyn?
Uuu. Piosenka. Nie. Museka. Museka.
Trochę jak blondyn.
Trochę Kacper Ogyly piszący offic- official music, music, music video.
Doczekać. Musi.
No. Ale fajn, fajne smile, normalnie nie mogę się doczekać. Ale zajebista piosenka. Ale tak zajebista.
Damn! Zajebista?
Tak zajebista.
Zajebista piosenka.
Hejka. Kocham to. A Nie mogę się doczekać. A ja nie mogę się doczekać premiery. Nie mogę się doczekać. Lubię SmileSlow. I to bardzo. Piosenka SmileSlow fajny. Kolejny z serii Łączę. Nie mogę się doczekać piosenki, idolu. Przypniesz, please? Mega, nie mogę się doczekać. Ty, kochana youtuberka, też jesteś super. Nie daj się wkręcić, świat tak szybko pędzi. Uwielbiam cię. Sorry, bo jeszcze chciałem powiedzieć, że jesteś najlepszym youtuberem w YouTube. Super, wow, nie mogę się doczekać. Ja mam twoją bluzkę i plecak. Wow, nie mogę się doczekać. Właśnie kiedy będzie? SmileSlow, kocham cię. Co jest?
dziesięć minut więcej mamy czasu.
No to banger.
Mamy jedenaście minut.
Dzięki, że załatwisz. Niko? La. Tłumacz na polski Nikola. Podoba mi się. Oby ci się udało zdobyć milion subskrypcji i sto dziewięćset zero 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 lajków. A kiedy czwarta piosenka? SmileSlow. Tak, tak, kochany, kocham muzyki twoje. Jestem fanem. Ja wczoraj puściłam, puściłam dwa piosenkę.
Na imprezie wszyscy wyszli.
No. Smila Slow. I co tu dalej jest? Za ile będzie piosenka, bo nie umiem się doczekać. Ciągle myślę o tej piosence. Kiedy będzie? W, w, Smile Slow. Czas by zasięgnąć do, ser do serca. Już wiem, że, że to biedzie hit. Nie mogę się doczekać i bardzo cię lubię. Najlepsza piosenka, na muzyka na świecie. I love you, Smile Slow. W sumie z liceum ogólnokształcącego znowu. Szybko daj piosenkę na YouTube.
O co chodzi z tym love?
Nie mogę się poczekać. Kocham cię. Czem akurat drugiego, gdy wjeżdżam do Miami?
Do Miami, American Dream Kid. A co ty napisałeś pod jakim komentarzem? Aha, że do Miami jedzie. Czemu to tam?
No.
Czemu od razu takie rzeczy zarzucasz niefajne?
I Paku.
Pokaż.
To profilowe może dużo mówić. Przecież to są te robloxowe dziewczynki, które o tym tak marzą.
No. Tak.
No to może sobie w Robloxie wyjeżdża. Więc tak, to jest mój argument. Tak, profilowe to jest mój argument. Jeśli ktoś się, chce się o to przywalić, jeśli ktoś w ogóle nas słyszy, jeśli ktoś, jeśli ktoś w ogóle nas słyszy, w co wątpię?
To nie zapraszam do dyskusji. Raczej słyszę, bo to brainrot.
W sumie tak. Ale nie wiem, czy specyficznie w tym momencie ogląda to, no. Smile to mega, mogę być. Ja tak samo nie mogę się doczekać. A gdzie będzie? Ty nie ma tej piosenki, ale kłamiesz, SmileSlow. Kiedy tak dalej będzie kłamał, to rośnie mu nos. I się jeszcze śmieje. Ej, dziewiątego grudnia organizuję urodziny, puszczę tą piosenkę o czternastej zero zero.
I ja, ja pierdzielę.
Równo. Fajna nuta, już, już się zakochałam.
W czym? W piosence czy w SmileSlowie?
Em, powiem tak, moi drodzy. Jakby miłość była tak łatwa w dzisiejszych czasach, to było co najmniej fajnie. Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. Aha, i to tyle.
Aha.
Dobra. I lecimy trzeci film.
Mamy
Jestem na wielkim ringu! W lewym narożniku jest piękny piesek.
piesek siwa wyszedł, policjant.
Co ty zrobiłeś, stary? Mamy kilka minut. Myślę, że, myślę, że wyrobimy się.
Czekaj, mamy dwudziesta druga, no to już mamy te piętnaście minut na pewno. Piesek siwa wyszedł.
Grubo ponad piętnaście będzie.
A nie, to to było.
O tam, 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 leci.
To pół godziny będzie.
Rozwalenie ich w powietrzu. O.
O tam,
Tego, o, tego nie było. six seven komentarzy. six seven, six seven, six seven, six seven.
Nie, nie rób.
Sybał, ktokolwiek tak mówi, fyry.
Podoba mi się to, że po dwudziestej drugiej podczas ciszy nocnej drzemy tą japę.
Smajslow, ja nie wiedziałem, że grasz w Fortnite. Ja mam jeden K V dolca, mogę z tą zagrać, please. Zacznij grać. Dobra, nie, to, to już chyba było, bodajże, nie wiem.
tam, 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 leci. Kto z was mnie rozśmieszy?
Rozśmiesz Smajslow, a da ci diamenty. Smilew. Mówi doktor cena, że na wadze ile ma? Nie wie, że, za, że ma mało ściana. <laughs> Co?
Jaki doktor cena?
Dobra, powiem tak.
Jakie ściana?
Rozśmieszyło mnie to, rozśmieszyło mnie to, lecz no. I pisze to Amelka Stachurska. No, imię zobowiązuje do inteligencji.
No, <laughs> widać, nie?
Yy, takie tam rzeczy, nieważne. Żart, gdy idziesz do mieszkania, w, to w łazience stoi winda. Co?
W łazience stoi winda. Co?
W łazience stoi winda. Opowiedzieć ci żart, żart?
Ja mam tak codziennie.
Beb. Wiesz, że Harry to stary?
No nie wiem tego.
Nie sesraj się. Ale dobre. Radziłbym ci to zobaczyć i tak.
Nie sesraj się.
Ale dobre.
S E.
Ale dobre.
Nie, se, nie sesraj S E.
Ale dobre.
Ale no.
Żart dnia. Smajslow, Patix, Sepek.
Co?
Sebek.
Ale co z tym żartobliwego?
Nie, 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 to inny komentarz. Jakim cudem ty napisałeś siemka na live?
Normalnie.
Ty, ty mi cudem. Smajslow, te żarty są takie, te żarty są takie suche. Real shit. Smajslow ma jajny bajerek.
Jaki?
Jajny bajerek.
Co to znaczy jajny?
Nie wiem. Tata się śmieje.
Co ty? Nie.
Dydy yfy. Lolo. Mala.
Lolo Mango może jeszcze co?
No właśnie, właśnie, to nie pozdrawiamy osoby o tej ksywce. Yy...
A to osoba chociażby, że ma taką ksywkę?
Wie, no przecież dlaczego na korytarzu stoi kibel? Bo w środku robią remont. Sybał, to jest takie nieśmieszne. Smajslow, jestem twoim fanem. Trzej bracia byli na konkursie stania na mrówkach. Le Lech, Czech i Chińczyk. Lech wytrzymał pięć sekund, bo był głodny. Czech wytrzymał siedem sekund, bo poszedł spać, a Chińczyk wytrzymał sześć dni. Więc się pytają, jak tyle wytrzymać? Bracia mówią, Chińczyk mówi, Chińczyk mądry, Chińczyk pierdnąć, mrówki zdechnąć.
Ja mam pytanie. W tym żarcie chyba nie powinno być Chińczyka, tylko bardziej Rus, Rus chyba, nie?
No dobra, dobra. To było, to było dobre. R nie tylko jako pierwszy otrzymuj nowe lokale i obiekty sportowe. Co ty gadasz? A może to wina jest mój pierwszy otrzymuj. O księgach wieczystych.
Mama robi sok jabłkowy, a syn wypija cały sok jabłkowy, a potem, a potem sika do szklanki dał tacie i tata mówi, mmm, trochę gorące, a syn mówi, że to zrobiła mama.
O czym oni gadają? Siwy?
Siwy, ja wiem, że ty małeś trochę podobne historie, ale, ale nie musisz mówić o tym w internecie. Ja napiszę żart. Poszła babcia do doktora, doktor poprosić, żeby się podpisała, a babcia się pyta, jak ma się podpisać? Doktor mówi, tak jak zawsze, a babcia podpisuje się buziaczki babcia Jadzia.
Aha.
Co macie do babci Jadzi? Co macie do babci Jadzi?
No właśnie. Nie wolno.
Nie wolno. Proszę się od babci Jadzi odwalić. Babcia Jadzia to jest goated babcia.
Tak.
Żart. Ja. Co łączy bezdomnego i kałużę X? No co? Ja. Że obydwa zamarzają na zimę.
Ale śmieszne, żart z bezdomnych. Wiesz co, mam nadzieję, że ty też będziesz bezdomna albo bezdomny i zrozumiesz te żarty, które mówisz.
Ja mam ciekawy żart. Zatkało kakao, mordę rozerwało i starą wylało. No.
A to jest chyba głupia rymowanka dla małych pięciolatków.
Moja starsza siostra tak samo mówiła na chleb. Nie no, wygrał. Przychodzi baba do lekarza, mówi, nie mam jaj.
Gram chlebem?
A lekarza pyta dlaczego. Baba mówi, bo nie zaniosłam. Lekarza mówi, kłama. Powiem tak. To chyba mówi nam dużo.
Tak, to...
To mówi nam dużo o inteligencji tego użytkownika.
Tak, Liverpool, po prostu Liverpool.
Czy lubisz piłkę? Ja lubię. Mam dla ciebie żart. Katnap się ożenił ze Smiedok. Ja się w ogóle nie zaśmiałem i to w ogóle się chce śmiać takich żartów, no wy ty. Lewacz profesor Rainbow Friends Minecraft. To jest jego jakiś film, więc to pewnie to jest żart. Mega. On to wie, bo jest twoim bratem i wie, jak ty byłeś mały, to tak mówiłeś. Smajslow, powiem ci coś śmiesznego. Chyba puściłem jesiennego bąka. Jaki? To jest jesienny bąk, Tadeusz taki z kasztanami.
Jesiennego bąka, z czym jest jesienny bąk?
Jest, to jest takie, taki z kasztanami, czyli po prostu, że srałeś się w gacie. Ale to jest takie nieśmieszne, ja to pamiętam.
Aha.
Ja to pamiętam, ja mam przed oczami, jak ten pierwszy raz usłyszałem, wiadomo, to już dawno, to już stary żart był w dwa tysiące siedemnastym, pamiętam, to usłyszałem.
I bawiło cię to?
Nie, nie bawiło mnie to. Byś miał to mieć na chleby, chleb, dwa, co? Aha, i to jest tyle, moi drodzy.
Koniec?
I mamy dwadzieścia minutek, więc tyle nam starczy. Więc, moi drodzy, cytat. No, cytat jakiś był.
Był, był, nie pamiętam, który to było, to było dobre akurat też.
Na miniaturkę na pewno będzie. No i co, moi drodzy? I to będzie na tyle. Co ciekawe, mam osiemdziesiąt osiem procent i pakuj.
Za dwa dni będzie u mnie na kanale film z oglądaniem piosenek Smajslowa.
Tak. Jakby się to interesowało. No i co, moi drodzy? A więc to będzie na tyle. Niezmiennie zachęcam was do subskrypcji lub łapki w górę na tym kanale. Będzie mi wtedy niezmiernie miło. I co? Trzymajcie się. Buziaczki, patki, Bernd powiedział. I nie.
Nara.